Rzym jest znany jako miasto siedmiu wzgórz. Te siedem wzgórz to Palatyn, Awentyn, Kapitol, Eskwilin, Wiminal, Kwirynal i Kelian. Według legendy miasto zostało założone na tych wzgórzach przez Romulusa w 753 roku przed naszą erą. Starożytny Rzym posiadał rozbudowany system akweduktów dostarczających wodę do miasta. Najbardziej znanym z nich jest Aqua Appia, pierwszy rzymski akwedukt zbudowany w 312 roku przed naszą erą. Pod Rzymem znajduje się sieć starożytnych katakumb, w których pierwsi chrześcijanie chowali swoich zmarłych i odprawiali ceremonie religijne w czasach prześladowań. Katakumby rozciągają się na wiele kilometrów i zawierają wyszukane freski i misterne komory grobowe. Forum Romanum, niegdyś centrum starożytnego rzymskiego życia publicznego, to aktualnie rozległe poletko archeologiczne wypełnione ruinami starożytnych budynków rządowych, świątyń i pomników. Zbudowany w 126 roku naszej ery Panteon jest jedną z najlepiej zachowanych starożytnych budowli rzymskich. Ma niezwykły kopułowy dach z okulusem, czyli okrągłym otworem u góry, który służy jako jedyne źródło naturalnego światła. Jeden z najbardziej charakterystycznych zabytków Rzymu, Koloseum, zostało ukończone w roku 80 naszej ery. Mogło pomieścić do 80 tysięcy widzów i było wykorzystywane do zawodów gladiatorów i widowisk publicznych. W starożytnym Koloseum w Rzymie istnieje schronisko dla bezdomnych kotów, które zostało założone w 2001 roku. Koty mieszkające w Koloseum są pod opieką wolontariuszy i cieszą się spokojnym życiem wśród starożytnych ruin. Termy Karakalli to imponujące ruiny antycznego kompleksu kąpielowego, który był jednym z największych i najbardziej luksusowych w starożytnym Rzymie. Dziś można zwiedzać ruiny i podziwiać ich monumentalną architekturę. Łuk triumfalny Konstantyna jest jednym z najważniejszych łuków triumfalnych w Rzymie. Został wzniesiony w IV wieku dla upamiętnienia zwycięstwa Konstantyna Wielkiego w bitwie przy moście Mulwijskim w 312 roku naszej ery. Dziś jest jednym z najważniejszych zabytków antycznego Rzymu. Na terenie Rzymu znajduje się najmniejsze pod względem powierzchni i populacji suwerenne państwo świata – Watykan. Watykan służy jako siedziba Kościoła rzymskokatolickiego, a także jest domem dla Bazyliki Świętego Piotra, Kaplicy Sykstyńskiej i Muzeów Watykańskich. Na dachu katedry Świętego Piotra w Watykanie znajduje się tajny ogród, do którego można dostać się tylko za zgodą papieża. Ogród oferuje niesamowite widoki na Watykan i okoliczne tereny.
Kaplica Sykstyńska w Watykanie jest znana z monumentalnych fresków autorstwa Michała Anioła, w tym słynnego fresku sufitowego przedstawiającego stworzenie Adama. Kaplica jest także miejscem, gdzie odbywają się konklawe, czyli wybory nowego papieża. W Bazylice Świętego Piotra w Watykanie znajduje się kaplica z odlewami dłoni papieży. Odlewy te są tradycyjnie wykonane z brązu i umieszczone na drzwiach kaplicy, symbolizując jedność Kościoła pod wodzą kolejnych papieży. Chociaż Rzym jest znany ze swojej starożytnej architektury i sztuki renesansowej, ma także kwitnącą scenę sztuki ulicznej. Od kolorowych murali po polityczne graffiti, ulice Rzymu stanowią nowoczesny kontrast w stosunku do klasycznego otoczenia. Schody hiszpańskie to słynne schody w Rzymie położone pomiędzy Piazza di Spagna u podstawy i Piazza Trinità dei Monti na górze. Zostały zbudowane na początku XVIII wieku, aby połączyć ambasadę Hiszpanii przy Stolicy Apostolskiej z kościołem Trinità dei Monti. Słynna dzielnica na zachodnim brzegu Tybru w Rzymie nosi nazwę Trastevere i znana jest ze swojego niepowtarzalnego charakteru, tętniącego energią nocnego życia oraz pokaźnej ilości restauracji. Kuchnia rzymska słynie z prostoty i wykorzystania świeżych, lokalnych składników. Niektóre kultowe dania to pasta carbonara, cacio e pepe, czyli makaron z serem i pieprzem oraz supplì, smażone kulki ryżowe nadziewane serem. Caffè Greco to najstarsza kawiarnia w Rzymie, która istnieje od 1760 roku. Kawiarnia była ulubionym miejscem spotkań dla wielu sławnych artystów, pisarzy i intelektualistów. A tradycja picia ostatniej filiżanki cappuccino tuż przed wyjściem z kawiarni przetrwała aż do dzisiaj. Jedna z najsłynniejszych fontann na świecie. Fontanna di Trevi znana jest ze swojego wspaniałego barokowego projektu. Każdego dnia tysiące turystów z całego świata odwiedzają Fontannę di Trevi, aby wrzucić monetę przez lewe ramię do wody, co według legendy zapewni im powrót do Rzymu. Pieniądze zbierane z fontanny są regularnie przekazywane na cele charytatywne. Oprócz fontanny di Trevi, Rzym jest usiany wieloma innymi pięknymi fontannami, z których wiele zostało zamówionych na przestrzeni wieków przez papieży i rodziny szlacheckie. Usta Prawdy, znajdujące się w portyku kościoła Santa Maria in Cosmedin, to starożytna rzymska marmurowa maska z otwartymi ustami. Według legendy odgryzała ręce kłamcom, którzy odważyli się włożyć rękę do środka.
Via Appia, znana również jako Wielka Droga, była jedną z najważniejszych dróg starożytnego Rzymu. Rozciągała się na ponad 500 kilometrów i łączyła Rzym z Brindisem, będąc kluczowym szlakiem handlowym i militarnym. Dziś można wciąż spacerować po fragmentach tej drogi, zachwycając się jej historią i pięknem. W Rzymie znajduje się więcej starożytnych egipskich obelisków niż w jakimkolwiek innym mieście na świecie. Te strzeliste pomniki zostały przywiezione do Rzymu jako łupy wojenne i wzniesione w różnych miejscach miasta przez cesarzy i papieży. Wzgórze Aventine w Rzymie słynie z pięknego ogrodu pomarańczowego, nazywanego Giardino degli Aranci, który oferuje wspaniałe widoki na miasto. Znajduje się tam także słynna Bazylika Świętej Sabiny. Galeria Borghese to jedno z najważniejszych muzeów sztuki w Rzymie, znane z bogatej kolekcji dzieł sztuki renesansowej i barokowej. Wśród najważniejszych eksponatów znajdują się rzeźby Berniniego i obrazy Caravaggio. Galeria Borghese mieści się w willi Borghese Pinciana, która została zbudowana na początku XVII wieku. Została założona przez kardynała Scipione Borghese, który był zapalonym kolekcjonerem dzieł sztuki i bratankiem papieża Pawła V. W kościele świętego Walentego znajduje się czerwona połówka marmurowego serca, która według legendy należy do samego świętego Walentego, opiekuna zakochanych i patrona miłości. Kościół świętego Pankracego na wzgórzu Janiculum słynie ze wspaniałej panoramy na Rzym. Jest to także miejsce, gdzie co roku odbywa się uroczysta ceremonia na cześć Giuseppe Garibaldiego, włoskiego bohatera narodowego. Jeśli szukasz niezapomnianych wrażeń z podróży, nie szukaj dalej niż wieczne miasto Rzym. Przesiąknięty historią, kulturą i kulinarnymi przysmakami, Rzym oferuje urzekające połączenie starożytnych cudów i współczesnego uroku, który cię oczaruje. Niezależnie od tego, czy jesteś miłośnikiem historii, miłośnikiem sztuki, miłośnikiem jedzenia, czy po prostu szukasz magii La Dolce Vita, Rzym obiecuje niezapomnianą przygodę, która sprawi, że będziesz chciał wracać tu wielokrotnie.